Witajcie kochani, tutaj KamaLpsk. W tym filmie chcę pokazać Wam otwieranie mojego nowego pet shopa. Oto pet shop. Jest w takim pudełku, które wykorzystam na pewno do czegoś. W ulotce jest naklejka. Pet shop ma numer dwa tysiące sto pięćdziesiąt jeden. No to otwieramy. Przed tym filmem już się zorientowałam, gdzie jest ten, żeby szybko to otworzyć. Gdzie są taśmy? To ulotki za minutę. I przejdźmy do pet shopa. To jest mrówka lub pajączek. Yy, jest brokatowa. No, jak widzicie, to okej. Oto pet shop. Okej. Yy, To tu jest pet shop. Nie było dodatków, ale mamy nadzieję, że będzie naklejka. O, jest, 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 jest. O, jaka słodka. Yy, mam takiego pet shopa, więc na pewno mi się przyda. Okej. Tutaj. Yy, jeszcze pokażę to o, samo pudełko. W tym pudełku była tata, mrówka. Wygląda tak. Jak się wyjmie to i odczepi te wszystkie rzeczy, to będzie bardzo ładna torba. Jeszcze to. Ok. Jest. Taka torba. Pusta. Oczywiście można włożyć. To jest ładny pojemniczek na pet shopa. No ale tak też jest ładna torba. No to to jest, tak? Pet shop. Nie wiem, jak go nazwę, więc piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że się podoba. Yy, naprawdę chciałabym, żebyście ym, pisali w komentarzach imię dla tego pet shopa, bo kompletnie nie mam pojęcia. Jest słodki, ale nie wiem, jak go nazwać. No to dziękuję y, i piszcie w komentarzach imię dla pet shopa. To cześć!